6 najważniejszych tipów co do nauki do egzaminów Cambridge. Cześć, mam na imię Sandra Dróżdż, jestem filolożką i lektorką języka angielskiego. Uczę od 2015 roku i teraz skupiam się głównie na przygotowaniu do egzaminów Cambridge, czyli FCE, CAE. Jakie są najważniejsze rzeczy, które trzeba wiedzieć, które trzeba zrobić przed podejściem do egzaminu? Mam taką listę 6 najważniejszych punktów. Pierwszą i najważniejszą rzeczą, taką na maksa, jest po prostu poznanie egzaminu. Czyli musisz poznać ten egzamin, musisz wiedzieć, czego od ciebie chcą, ile jest zadań, ile jest czasu, co trzeba w każdym z tych zadań zrobić, bo to za każdym razem jest takie samo i dzięki temu naprawdę zaoszczędzisz sporo czasu, a zarządzanie czasem podczas egzaminów Cambridge jest naprawdę super ważne, bo po prostu jest go mega mało. Więc poznanie egzaminu, poznanie typów zadań, formuły, tego, ile to trwa, co w tych zadaniach trzeba zrobić, na co zwracać uwagę i dzięki temu jesteś w stanie zdobyć naprawdę dużo, dużo więcej punktów niż tylko i wyłącznie znając język, bo podchodząc do egzaminu musisz też znać jego formułę i dzięki temu naprawdę dostaniesz dużo więcej punktów. Są takie osoby, które mają odpowiednią znajomość języka, czyli znają angielski na B2 albo na poziomie C1, a i tak oblewają te egzaminy. Także trzeba wiedzieć po prostu, czym się mierzysz. Druga rzecz to rozpoczęcie tych przygotowań odpowiednio wcześnie, bo jak zaczynasz last minute, to jest tylko stres niepotrzebny, dodatkowy i to nie wchodzi. <laughs> Więc dobrze jest zacząć jakieś 3 miesiące wcześniej. Ja z moimi kursantkami i kursantami najkrótszy kurs właśnie to są te 3 miesiące. Jeśli ktoś już wszystko fajnie ogarnie, tylko chodzi o poznanie egzaminu, to te 3 miesiące jest tak optymalnie, bo nie trzeba siedzieć nad tym całą dobę, tylko tak na spokojnie jesteś w stanie to zrobić, wpleść to w normalne swoje życie. Czyli takie 3 miesiące, takie to jest minimum. Jeśli nie korzystasz z języka na co dzień albo nie jesteś pewna tego poziomu, to nawet dłużej, 6-9 miesięcy, może się okazać, że nawet rok. Tutaj warto sprawdzić swój poziom wyjściowy i wtedy dopiero oceniać, kiedy faktycznie mogę zdawać ten egzamin, kiedy mogę się konkretnie do niego przygotowywać. A takie zadania pojedyncze tu czy tam fajnie jest robić już wcześniej, jeśli masz w ogóle taki pomysł. Trzecia rzecz, a propos tych powtórek, to tak, powtórz materiał, nie tylko Nie tylko strategie egzaminacyjne, nie tylko sam ten egzamin, ale powtórz serio sobie gramatykę, bo mamy część Use of English i tam jednak tej gramy trochę jest. Są pozycje specjalne do tego, czyli Grammar and Vocabulary 4, First, 4 Advanced, takie dedykowane przez wydawnictwo Cambridge, albo jakaś inna książka do gramy, którą akurat masz, twoje notatki, coś online, po prostu sobie odśwież te informacje, zanim się załamiesz <laughs> nad swoimi wynikami. Tak? Bo bardzo często tutaj chodzi po prostu o to, że nie korzystamy z tych wszystkich informacji gramatycznych, które kiedyś były na jakichś kursach wcześniej w szkole. No i tak to ulatuje. Więc odświeżamy informacje, powtarzamy materiał i później się nagle okazuje, że hej, proste to jest w sumie. Także to był numer 3. Numer 4, też jesteśmy cały czas w tym samym temacie. Otaczamy się językiem, czyli jak najwięcej chłoniemy tego języka, zwłaszcza podczas tego czasu, który chcesz przeznaczyć na przygotowanie do egzaminu. To nie jest tylko trzaskanie tych zadań, ale też ogólnie przestawienie się trochę na myślenie po angielsku. Dzięki temu wszystko będzie szybsze. Będziesz szybciej czytać, będziesz lepiej słuchać, bo nie będziesz potrzebowała do tego tylu nagrań, po prostu tylu odtworzeń. Będziesz lepiej mówić i lepiej pisać, bo będziesz żyć tym językiem bardziej, czyli otaczamy się językiem. Czytamy po angielsku, oglądamy filmiki na YouTubie po angielsku, oglądamy Netflixa, tak samo wiadomo, jakieś podcasty wlecą, tutaj jakiś artykuł, jakiś, nie wiem, grupa na fejsie, coś w tym stylu. Wszystko po angielsku. Mogą to być nowe rzeczy, mogą to być rzeczy, które już teraz robisz, które już teraz oglądasz, po prostu żeby, numer 5, robić to świadomie tym razem, czyli nie tylko chłonąć ten język, ale też faktycznie zwracać uwagę na to, że a tam użyli present perfect i dlaczego? Czy to jest poprawne? Czy może akurat to nie był native i dlatego tak dziwnie wyszło, nie? O, albo o, tutaj jest jakieś takie fajne wyrażenie, zapiszę sobie i później sobie sprawdzę. To nie oznacza, że trzeba notować wszystkie słówka, których nie znasz, tylko po prostu to, co ci wpadnie w ucho, to, co gdzieś tam przeczytasz i zawiesisz na tym oko konkretnie, że o, to jest takie dość ciekawe, więc może jednak się tym zainteresuję bardziej. Nie? Czyli mamy tę numer 5, ucz się świadomie podczas otaczania się językiem. Okay? Czyli po egzaminie jak najbardziej wyluzuj i nie zwracaj już na to uwagi.
bo to też jest ważne, żeby po prostu cieszyć się z tego języka, ale w tym momencie, jak ty decydujesz, ok, od teraz się przygotowuję typowo do egzaminu, to musisz naprawdę się do tego przyłożyć i musisz zwracać uwagę na to, co tam gdzie się znajduje, jakie są końcówki, czy to akurat ten zdanie, które przeczytałam, to ja go rozumiem w całości, czy z kontekstu, tego typu rzeczy. To naprawdę dużo łatwiej będzie Ci później przejść przez całą część reading, która jest długaśna na obydwu tych egzaminach i tam trzeba sporo przeczytać w dość krótkim czasie, czyli trzeba się streszczać, czyli ćwiczymy czytanie dużo wcześniej, nie tylko na tekstach egzaminacyjnych. I część szósta to znalezienie wsparcia. Niekoniecznie musi to być wsparcie płatne, od razu mówię, bo mogą to być różne grupy na fejsie, mogą to być jacyś znajomi, którzy uczą się do tego samego egzaminu, albo i nieznajomi, których sobie znajdziesz, tak? Może to być jakiś kurs grupowy, chociaż tutaj polecam raczej małe grupy, tak do 4-5 osób. Dzięki temu jesteś w stanie faktycznie się odezwać, jak jest duża grupa, no to wiadomo, jak to wygląda w szkołach. Kursy w parach są super, bo możesz ćwiczyć z tą drugą osobą. Kursy indywidualne, gdzie skupiasz się tylko na sobie i nie musisz się rozpraszać. Także tutaj wszystko zależy od Ciebie, ile masz czasu, ile masz funduszy, ile masz możliwości i chęci, ale jak najbardziej to też można zrobić za free. Tutaj ważną częścią punktu szóstego, jeśli chodzi o to wsparcie, to to, żeby móc z kimś pogadać i żeby ktoś Ci sprawdził teksty, które napiszesz. Przede wszystkim, tak? Bo musisz ćwiczyć też pisanie, musisz ćwiczyć mówienie, a no łatwiej jest to robić z drugą osobą. Tak po prostu już bywa. Chociaż jak się uprzesz, to wszystko da się zrobić samodzielnie. Aczkolwiek, czy jest to tego warte, tego zamieszania i tego, no jest to jednak dodatkowy wysiłek i dodatkowy taki stresik, czy faktycznie zrobiłam to dobrze. Więc mamy te nasze 6 rzeczy. Pierwsza rzecz, poznaj egzamin. Druga rzecz, rozpocznij przygotowania wystarczająco wcześnie. Trzecia rzecz, powtórz materiał, grama i słownictwo, głównie grama. 4, otocz się językiem. 5, rób to świadomie. I 6, poszukaj wsparcia.